I z tej strony tutaj jesteśmy na C S G O Skinsie, na którym jak widzicie mamy tysiąc czterdzieści jeden złotych w balansie, oczywiście z kodzikiem. Tutaj dziesięć procent bonusu darmowe, dwa złote dziesięć groszy na przetestowanie strony. Dużo metod płatności, macie bliki, macie karty, macie przelewy, macie skiny, krypto, za Google Pay, Apple Pay, więc naprawdę jest dużo rzeczy do przetestowania. E, oprócz tego, jak macie natychmiastowe płatności skinami, tak, są natychmiastowe, nie trzeba czekać ośmiu dni, e, więc dziesięć procent bonusu darmowe, dwa złote dziesięć groszy, jak doładowujecie. Limit zwiększacie z każdym doładowaniem, piękna sprawa, ale jeszcze na wstępie chciałbym was zaprosić na intro. Na stronie C S G O Skins czeka na ciebie ekstra bonus do doładowania. Kosa warta dwa tysiące pięćset złotych może trafić w twoje ręce. Wystarczy wpłacić osiem czterdzieści z kodem TUHAJ i w przypadku otrzymania prezentu otrzymasz powiadomienie od razu po doładowaniu. Koska będzie czekać w ekwipunku na wypłatę. Powodzenia! A z racji, że jesteśmy po intrze, tysiąc czterdzieści jeden złotych i nowe skrzyneczki Trick or Treat czterdzieści dwa złote, sto pięć złotych, dwieście siedemdziesiąt dziewięć, więc dzisiaj się przygotowałem, otwieramy wszystkie trzy. Zacznijmy od najtańszej, czterdzieści dwa, kliknijmy i wiedźmy, rozjedźmy. Oj, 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 B i osiem trzy Spectrum. dwanaście złotych czterdzieści, czterdzieści, zapłaciliśmy czterdzieści dwa, no nie jest to najlepsze. sto pięć, Voodoo Case'ik, no teraz trzeba sprawdzić, przekliknąć Rapid Eye Movement. To też nie jest dobry skin, jak za sto pięć złotych Voodoo Case nie oddaje. No i teraz boję się, boję się o mój balans. Pumpkin Case to może nas pogrążyć, ale może nam oddać dużo, dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych. Oj, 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 jest tragedia. A nie, bo w Minimal Wear przepięknie. Jednak nie ma tragedii, pięćset sześćdziesiąt dwa złote. Oj, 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 ładnie oddało. Oprócz tego dużo tokenów eventowych. Później mamy tłumaczę, o co chodzi. Ale mamy Exchanger. Do dwudziestu, do dwudziestu skinów można wymienić na jeden, dwa, trzy inne. Jak widzicie, natychmiastowo to leci do waszego ekwipunku. No i macie cashbackek. Piękna sprawa, więc sprzedajmy sobie to, co jest. E, tysiąc sto dziewięćdziesiąt sześć złotych. Wjedźmy, rozwiedźmy w to bitwy. dwieście osiemdziesiąt osiem, może dorzuci bota jeszcze u niego? That's right. Lecimy. Mam nadzieję, że uda nam się tu wygrać. To jest standardzik. Tutaj mamy U S P S-a, pięć procent na Gamma Dopplera, a później pięćdziesiąt pięćdziesiąt skrzynki. No te pięćdziesiąt pięćdziesiąt mogą coś ciekawego rozdać, ale no, już mamy przegraną. Ech, chyba że teraz dostajemy naprawdę dobre rozdania. No ale nie. Uuu, okej. Jeszcze jedno, jeszcze jedno, jeszcze jedno, jeszcze jedno, jeszcze jedno. Błagam, błagam, błagam. Wygraliśmy, wygraliśmy. Ale to jest pool przepotężny. tysiąc siedemnaście złotych. Czaisz to? To, to jest serio?
Uuu, tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć w balansie. O to chodzi. Oprócz tego po każdej bitwie dostajemy tokeny, tokeny sklepu bitwy skrzynek, które można sobie wymienić na taki lekki cashback. Ja lubię sobie je zbierać, kumulować, aż w końcu raz wypłacić większy skin. Ale możecie wypłacić też parę mniejszych, jeżeli wam się tak kumuluje, a później w Exchange wymienić na pojedynczy. Piękna sprawa. Oprócz tego są eventy. Znaczy jest event w tym momencie. Więc te tokeny, które dropimy, token eventowy, można wymienić sobie na skrzynkę eventową. Później w Królu Wzgórza e, wymienić na miejsce w rankingu. Jak widać, codziennie jest nowy ranking, więc codziennie jest szansa na wygraną. Już skina strzelamy do groby, dostajemy skina. czterdzieści dwa grosze, spoko, za darmo prawie. E, osiem groszy za sto tokenów w handlarzu bronią. Też można wymienić ile tokenów chcecie. To jest naprawdę przyjemna opcja. Ale stwórzmy jeszcze coś swojego. Swoją bitwę, mm, <laughs> bo naprawdę dzisiaj tak potężnie nam poleciało, że aż, aż kusi coś, coś swojego przy, przyszpuncić. A może jakąś procentówkę? Właśnie jak te procentówki oddały, to luknijmy sobie procent. Może ten pięć procent. Jeżeli to oddało, to pięć razy, that's right. I w trybie shared. To okej. jeden na jeden na jeden na jeden. I tu będziemy mieli się czym dzielić. To rzucę boty, bo mimo iż na C S G O Skinsie gra dużo ludzi, no to jest bitwa typu crazy bitwa. Chociaż może ktoś dołączy, bo jak widzicie, naprawdę jest dużo osób i co chwilę ktoś dołącza. No takie, takie duże bitwy może nie każdy chce dołączyć. Procentówki, ale mamy O G H. E, ale jeżeli ktoś wam nie dołącza przez minutę, dwie, a wy jesteście niecierpliwi, to możecie sobie wrzucić bota, oczywiście, że tak. Mam nadzieję, że tutaj uda nam się pulnąć co najmniej dwa takie gloczki. Jak widać, bo one sześćset złotych kosztowały, więc dwa by nas urobiły tutaj. Ale jeszcze żaden nie poleciał i tu może być stracone trzysta sześćdziesiąt złotych. Ale jeszcze nie powiedzieliśmy... Jeszcze nic nie jest przesądzone, może teraz po dwa gloki. Oj, Goldtooth. To jest tylko jeden, co nam dropi. osiemdziesiąt pięć złotych z trzystu sześćdziesięciu dwóch. Czasami tak jest, czasami tak bywa. A ja dziękuję wam za oglądanie, widzowie. Dzisiaj sześćset złotych profitu był trochę większy, ale no przyszpąciłem na ostatnim. No i co? No i dzięki za oglądanie. Do następnego. Yo!